Żyto. Wszyscy je znamy, prawda? Ale czy kiedykolwiek zastanawialiśmy się, jak tak naprawdę wygląda jego podróż z pola na stół? Bo może ona wyglądać zupełnie inaczej, niż nam się wydaje. Dziś prześledzimy sobie cykl życia żyta w ramach systemu, który nazywa się produkcją integrowaną. To nowoczesne podejście, które, można powiedzieć, zmienia zasady gry w rolnictwie. Zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. No dobrze, to czym właściwie jest ta cała produkcja integrowana? To nie jest po prostu kolejny zbiór suchych przepisów. Nie. To bardziej filozofia, która szuka takiego złotego środka. Chodzi o to, żeby mądrze połączyć to, co najlepsze w nowoczesnej technologii z tym, co daje nam sama natura, czyli z procesami biologicznymi. A cel? Oczywiście obfite plony, ale zdobyte w taki sposób, który jest bezpieczny i dla nas, i dla planety. To jest po prostu inteligentne rolnictwo w czystej postaci. Okej, skoro wiemy już z grubsza co, to teraz najważniejsze pytanie: jak? Jak dokładnie wygląda ta podróż żyta w tym systemie integrowanym? Przejdźmy razem przez cały jego cykl życia, krok po kroku. Zobaczymy, na czym polega ta fundamentalna różnica. To będzie opowieść o precyzji, o dalekosiężnym planowaniu i, co najważniejsze, o współpracy z naturą.
I uwaga, wszystko zaczyna się na długo, długo przed tym, jak pierwsze ziarenko w ogóle trafi do ziemi. Pierwszy etap to niesamowicie staranne przygotowanie i planowanie. W produkcji integrowanej naprawdę nie ma miejsca na przypadek. Cały późniejszy sukces zależy od tych solidnych, dobrze przemyślanych fundamentów.
Zacznijmy od samego bohatera, od żyta, bo to jest naprawdę fascynująca roślina. Taki mały twardziel. Przetrwa siarczyste mrozy nawet bez kołderki ze śniegu. Da sobie radę na słabszych, piaszczystych glebach. Dzięki głębokim korzeniom jest super odporne na suszę, no i nie przeszkadza mu nawet dość kwaśna gleba. To w zasadzie idealny kandydat do takiego systemu, ale nawet w jego przypadku wybór konkretnej odmiany to absolutnie kluczowa decyzja. No właśnie, rolnik staje przed wyborem: odmiany populacyjne czy może nowoczesne mieszańcowe. Każda z nich ma swoje plusy. Te mieszańcowe, zwane też hybrydowymi, zazwyczaj dają wyższy plon, ale mogą mieć inne cechy, na przykład są niższe. Decyzja jest zawsze podejmowana na podstawie oficjalnych zaleceń i, oczywiście, warunków na konkretnym polu. Chodzi o to, żeby znaleźć idealny balans między wydajnością a odpornością. Dobra, przechodzimy do fazy aktywnej. Ziemia jest gotowa, odmiana wybrana. Czas siać i opiekować się młodą roślinką. I tu znowu kluczem do wszystkiego jest precyzja. To ona zdecyduje o przyszłości całego plonu. To nie jest jakieś tam rzucanie ziarnem na wiatr. O nie, to jest czysta nauka. Termin siewu jest bardzo precyzyjnie określony dla każdego regionu w Polsce. Dlaczego? Bo roślina musi zdążyć się porządnie ukorzenić przed zimą. Głębokość? Zaledwie 2 do 4 cm.
To taki idealny punkt, wystarczająco głęboko dla wilgoci, ale na tyle płytko, żeby roślina nie marnowała energii na przebijanie się do słońca. Nawet gęstość siewu jest dokładnie wyliczona, żeby uniknąć zbyt dużej walki między roślinami o wodę i światło.
A co z nawożeniem? To już w ogóle nie jest zgadywanka. Zanim cokolwiek trafi na pole, robi się szczegółową analizę gleby. I ta liczba, 126 kg azotu na hektar, to nie jest wartość na oko. To jest dokładnie wyliczona ilość potrzebna do tego, żeby uzyskać konkretny plon, w tym wypadku 6 ton. Roślina dostaje dokładnie tyle, ile potrzebuje. Ani grama za dużo, ani grama za mało. To jest właśnie klucz do efektywności i oczywiście do ochrony środowiska.
I w ten sposób wkraczamy w samo serce produkcji integrowanej, czyli w ochronie roślin. Wyobraźmy to sobie jako taką wielowarstwową, inteligentną tarczę. Tarczę, która broni upraw, ale robi to w sposób niezwykle przemyślany, stawiając naturę jako absolutnie pierwszą linię obrony.
Zobaczmy, jaka to jest gigantyczna różnica w myśleniu. To tradycyjne podejście często działa tak. Pojawił się problem? No to sięgamy po środek chemiczny. Produkcja integrowana to całkowita zmiana paradygmatu. Zamiast reagować, zapobiega. Zamiast polegać na chemii, traktuje ją jako absolutną ostateczność. I co chyba najważniejsze, patrzy na pole jak na cały złożony ekosystem, a nie tylko na naszą uprawę i jej wroga.
I ta hierarchia doskonale to ilustruje. Zobaczmy. Na samym szczycie są metody agrotechniczne, czyli po prostu mądra uprawa. Potem jest ciągły monitoring pola i sprawdzanie, czy zagrożenie przekroczyło tak zwany próg szkodliwości. Dopiero dalej mamy metody biologiczne, czyli wykorzystywanie naturalnych wrogów szkodników. I na szarym końcu, naprawdę na samym dole tej listy, gdy już absolutnie nic innego nie zadziała, znajduje się interwencja chemiczna.
Właściwie nic nie odda tego lepiej niż ten jeden krótki cytat z oficjalnej metodyki dla żyta. Zasada jest prosta i jest powiedziana wprost. Zanim w ogóle pomyśli się o opryskiwaczu, trzeba wykorzystać wszystkie inne dostępne metody. To jest fundamentalna reguła tego systemu.
A jak to wygląda w praktyce? Weźmy na warsztat takiego pospolitego szkodnika jak mszyce. Zanim rolnik nawet pomyśli o oprysku, stosuje całą gamę metod agrotechnicznych. Na przykład sieje żyto z dala od innych zbóż, żeby utrudnić mszycom przemieszczanie się. Dba o idealnie zrównoważone nawożenie, bo nadmiar azotu w roślinie to dla mszyc jak zaproszenie na wielką ucztę. No i sieje w optymalnym terminie, żeby roślina była już duża i silna, gdy pojawią się pierwsze szkodniki. To jest właśnie to myślenie zapobiegawcze.
Ale kluczowym elementem są naturalni sojusznicy. Biedronki, bzygi, pająki to jest cała armia, która za darmo chroni nasze uprawy. Rolnik w systemie integrowanym nie tylko stara się ich nie niszczyć, ale wręcz aktywnie ich wspiera. Metodyka wprost wymaga stawiania na polu specjalnych tyczek dla ptaków drapieżnych, które polują na gryzonie, oraz tak zwanych hoteli dla owadów, żeby wspierać pożyteczne zapylacze. To jest prawdziwa współpraca z naturą.
Cały sezon ciężkiej, naprawdę przemyślanej pracy. I wszystko to prowadzi nas do tego jednego kulminacyjnego momentu, do żniw. Ale i tutaj, do samego końca liczy się precyzja. Chodzi nie tylko o to, by zebrać plon, ale by zachować jego najwyższą jakość i na końcu udowodnić, że cały ten proces przebiegł zgodnie z surowymi zasadami.
Rolnik nie zbiera żyta na oko. Nie. On obserwuje jego rozwój według bardzo precyzyjnej naukowej skali, zwanej skalą BBCH. Obserwuje fazy od dojrzałości mlecznej przez woskową, aż do tej pełnej, gdy ziarno jest już idealnie twarde i trudne do wgniecenia. Każda z tych faz ma swoje znaczenie, a wstrzelenie się w ten idealny moment jest absolutnie kluczowe dla jakości mąki i chleba.
I tutaj naprawdę nie ma marginesu błędu. Czas jest wszystkim. Żyto jest pod tym względem bardzo wrażliwe. Wystarczy kilka dni deszczu w nieodpowiednim momencie i to ziarno, o które dbano przez cały rok, może zacząć kiełkować jeszcze w kłosie. To zjawisko, zwane porastaniem, bezpowrotnie niszczy jego wartość. Dlatego czasem lepiej zebrać wilgotne ziarno i je dosuszyć, niż ryzykować utratę całego plonu.
No dobrze, a skąd w ogóle wiadomo, że to wszystko się wydarzyło? Że te wszystkie zasady były przestrzegane? Potwierdza to oficjalny certyfikat i specjalny znak integrowanej produkcji. I to nie jest jakaś tam zwykła naklejka. To jest gwarancja, że gospodarstwo przeszło szczegółowe kontrole, że prowadziło dokładną dokumentację każdej czynności i że próbki plonu zostały przebadane w niezależnym laboratorium. To taka pieczęć, która potwierdza, że cały ten rygorystyczny proces został przeprowadzony jak należy.
A więc co w praktyce oznacza ten znak, gdy widzimy go na produkcie w sklepie? Gwarantuje on, że żywność powstała w systemie, który świadomie dba o środowisko, że ogranicza chemię do absolutnego minimum, że aktywnie wspiera bioróżnorodność i na samym końcu jest jeszcze dokładnie sprawdzany. To takie mądre połączenie troski o jakość produktu z troską o świat, który nas otacza.
I to wszystko prowadzi nas do takiego jednego, myślę, ważnego pytania na koniec. Prześledziliśmy podróż jednego zboża. Ale co by było, gdyby to przemyślane, zrównoważone, pełne szacunku dla natury podejście stało się standardem dla całej naszej żywności? To pytanie, z którym warto zostać. Dziękuję.